Dzień dobry Pani Prezydent, dzień dobry Panie Prezydencie, Szanowni Państwo Radni, przepraszam, Pani Radna i Panowie Radni. Do wszystkich Państwa zwróciłem się, Szanowni Państwo. Moi Państwo, mój przedmówca, nie mówię tu o Pani Prezydent, tylko mówię o Panu Profesorze, zwrócił Państwu uwagę na aspekt ekonomiczny. Aspekt w oparciu o dane, którymi dysponujemy między innymi ze strony Urzędu Miasta.
Przycisnęła się pani. Już teraz nie pilnują. Nie?
Ja czy moi współpracownicy w sensie Rady Rodziców wystosowali w ostatnim czasie w różnej formie, głównie elektronicznej, SMS-owej, zaproszenie do wszystkich radnych Rady Miejskiej. Przepraszam. Przepraszam, to było niedopatrzenie. Tak, pan Bieda nie dostał. Najmocniej przepraszam. Ale moi Państwo, 25 radnych.
Nie.
Więc gdyby tak łaskawie 13-14 radnych się pofatygowało do nas i udałoby się nam ich przekonać, wystarczyłoby w dniu dzisiejszym.
Z radny tej kadencji patrzona nie jest już.
Niestety nie było dobrej woli. No, panowie może patrzycie tak, ja patrzę na prawą stronę swoją. Wy jesteście języczkiem uwagi. Tylko teraz tak się zastanawiałem, jak tu zacząć. Tych państwa w górnej ławce nie trzeba przekonać. A panowie, może tu jest to, i przepraszam, teraz do pana też powiem, że was charakteryzuje jedna rzecz. Jedni macie już za dużo lat, inni macie za mało lat. Przepraszam, bo nie powinno się patrzeć w kalendarz, ale powinniście się panowie zastanowić nad tym, że reprezentujecie, co prawda niektórzy 230 wyborcami, głosami wyborców, inni kilku tysięcy, ale jednak reprezentujecie pewne środowiska, pewne dzielnice. Macie tu rodziny, macie tu domy, macie tutaj dzieci, wnuki, Bóg wie kogo. I kiedyś was ten problem tego typu likwidacji, przeniesień, reorganizacji bezpośrednio może też uderzyć. Pan radny Nowak. No nie można jednostronnie występować tutaj. Nikt z elektronika pana, w sensie pana szkoły, nie uderza. To oni zawinili tym, że nie włączyli się do brutalnej w sumie akcji przeciwko władzom miejskim. To jest ich wina. Inwektywy są puszczane w tej chwili pod ich adresem, że byli pasywni wtedy, kiedy coś się działo. Oni też się nie cieszyli, panie radny, że mieli być przeniesieni do innego budynku, nawet jakby byli podmiotem wiodącym. Ale to jest mało. Pani prezydent, przepraszam, pan prezydent, pani prezydent doskonale wiedzą, że ze strony uczniów, ze strony Rady Rodziców padły konstruktywne w tej chwili propozycje. Wiecie panowie, przecież wiecie, łamane jest prawo. Tak, panie prezydencie, na pewno jest łamane, ale pan radny Bąk wytłumaczył, na jakich zasadach. Bo ktoś musiał tupnąć, tupnęła młodzież. Może jestem przestępcą. Też im pomogłem, ale pomogłem dlatego, żeby skanalizować ruch oddolny młodzieży, żeby on nabrał jakiegoś takiego nurtu rozsądnego.
Ta młodzież wykonała piękną robotę we współpracy z dorosłymi, nie zrobiła nic złego dla miasta. I powiem panu po dwudobowej akcji, że zrobiliście państwo piękną robotę w stosunku do młodzieży wychowawczą. Dlatego, że ta młodzież tak się w tej chwili połączyła, zintegrowała, że lepszej młodzieży w mieście nie macie. Dwie doby znakomitego wychowania społecznego z widokiem na przyszłość, tylko jest troszkę tego dzieci. Niestety, przepraszam panów posłów, przepraszam panów radnych. Prawo zostało złamane, ale w stosunku do władzy, władzy ustawodawczej, władzy miejskiej. Pan prezydent, ja wiem, pan patrzy z obrazą w tej chwili, ale tak zrobiliście. Pan dyrektor Rubin nic nie dostał od was na piśmie. Wszystko przychodziło drogą elektroniczną. Wy przecież macie rację. Postąpił źle. Ale nie mieliście prawa zatrzymywać posłów na Sejm RP. Nie mieliście prawa zatrzymywać radnych miejskich. Więc prawdopodobnie dlatego radni koalicji nie pojawili się. Bo mieli sygnał. Udało się wam. Proszę bardzo. Ale ta gra niestety ze strony was, dorosłych, jest przegrana. Dlatego, że ta młodzież tymi dwoma dniami udowodniła, że potrafi walczyć o swoje sprawy, przerobiła dużo bardziej tą lekcję obywatelską, niż wam się wydaje. I niezależnie od tego, jak państwo zagłosujecie, pomimo wszystko gdzieś tam w sercu, w głowie każdego z tych młodych ludzi tkli się troszeczkę odrobina nadziei, że sumienie was ruszy. Ja nie wiem, czy do panów radnych, bo nie miało prawa może do końca dotrzeć, bo nie byliście zainteresowani tym. Ale jakie były postulaty młodzieży? Czy wiecie, panowie radni w koalicji? Ja wam powiem w prosty sposób. Ta młodzież postulowała, no ale państwo wszyscy nie wiecie, ta młodzież postulowała nie tylko o to, żeby to, co dzisiaj tutaj robicie, przełożyć na normalną sesję miejską i wykorzystać ten czasokres na przedstawienie nowych, zweryfikowanych danych co do funkcjonowania szkoły w obrębie jednego budynku przy ulicy Katowickiej 35. Sala gimnastyczna. Przecież państwo dysponujecie w mechaniku dwoma salami. Można im użyczyć. Jeżeli mogli chodzić na Archiboszka, czy tam na Pogodę, mogą równie dobrze chodzić. Możemy to w Google sprawdzić, jaka jest odległość. Nie jest bezpieczniej przez Plac Sobieskiego niż na Pogodę chodzić do sali gimnastycznej? Porównywalna odległość. To tak daje gwoli przemyślenia. Ale moi panowie, naprawdę podejmujecie dzisiaj bardzo ważną decyzję. Uśmiechacie się, niektórzy jesteście spokojni, ktoś inny nie podniesie ręki, wstrzyma się, ale na pewno ci młodzi ludzie, którzy niedługo będą mieli rodziny, oni wam podziękują przy wyborach. Wtedy będzie trudno.
Ja rozumiem, że radny jeden, drugi, trzeci z dzielnic jest mniej zainteresowany, bo ma swój elektorat gdzieś tam na miejscu, ale niektórzy panowie reprezentujecie centrum miasta. Czy w innych krajach cywilizowanych, ja myślę tu o Europie Zachodniej, też mamy takie trendy, żeby likwidować, de facto likwidować, ale ja zaraz wytłumaczę dlaczego. Szkolnictwo zawodowe jest odwrotnie. Jest pełen pęd w tej chwili do szkolnictwa zawodowego. Czemu mówię likwidować? Pan radny, pan profesor powiedzieli, bo 1/3 naboru szkoły to są uczniowie z miast ościennych. Oni nie przyjdą, panie dyrektorze. Ja wiem, że pan pewnego rodzaju szantaż w tej chwili zastosuje, bo jeżeli ta szkoła nie zrobi naboru, to pracownicy tej szkoły w dużej części mogą stracić pracę, bo nie będzie po prostu angażu dla nich.
Sama wygaśnie.
Ale oni nawet jakby stanęli na uszach, na głowie, nie zrobią panu tego naboru, bo przez to, co się stało teraz, ta szkoła traci markę.
Sama wygaśnie.
Tu młodzież ciągnęła do tej szkoły, dlatego że to był elektronik. Mogliście sobie nazywać technikum numer któryś tam, ale każdy na ulicy mówi elektronik. To jest elektronik, to jest tradycja. Ja nie chcę być demagogiem, moi Państwo, mógłbym jeszcze długo mówić. Wy macie ważne sprawy tutaj do załatwienia. Macie ten jeden moment, w którym naprawdę powinniście się zdobyć na chwilę refleksji i apeluję o to do Was. Ale jeszcze mam tak prywatną, przepraszam za prywatę, panie przewodniczący, ale dwie sprawy chciałem jeszcze poruszyć. Pani rzecznik Urzędu Miasta, pani Krzemińska. Prosilibyśmy panią o trochę pewne wytonowanie wypowiedzi na temat tego, co się dzieje. Bo jeżeli pani osobiście się nie zapoznaje ze spontanicznymi akcjami młodzieży, to proszę przynajmniej troszkę wytępić język na ten temat. Bądź ławkę.
Proszę pana o pogadanie czegoś, że jakiekolwiek sugestie personel, jak gdyby prosiłbym jednak nie z tego miejsca, a ewentualnie zwracać uwagę jakoś w kuluarach.
A skąd pani wie? Była pani pod łóżkiem? No to nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Jeżeli mógłbym o to poprosić, dobrze?
Dobrze, dziękuję pięknie za udzielony głos. Apeluję do Państwa rozsądku, rozumu i proszę naprawdę, my nie prosimy, nie wymagamy, nie żądamy, nie wymuszamy na Was decyzji takiej czy owakiej, ale dajcie tej szkole szansę, odłóżcie w czasie, nie wiem, o miesiąc, przecież macie takie możliwości i zainteresujcie się Jakie są argumenty drugiej strony? Bo jednostronne podawanie cyfr, oczywiście my możemy tu mówić o demografii, ale demografia to jest coś globalnego, a tu chodzi o konkretną jedną szkołę. Ja wiem, że to tłumaczycie mi w ten sposób. Jeżeli jedna szkoła robi nadnabór, to druga szkoła nie zrobi tego naboru. Oczywiście, bo to jest matematyka. Ale czy winą szkoły jest? Ja byłem przecież na okrągłym stole. Panie prezydencie, opuściłem jedno tylko posiedzenie z powodów osobistych. Ale panie prezydencie, ja pana też nie widziałem na tych obradach. Pan dwa razy. Pan był dwa razy. Więc proszę o nie mówić, że nie byłem. Jeszcze jedna sprawa. No niestety stało się tak, że te obrady w jakiś tam sposób zostały zmanipulowane. Bo została narzucona wola państwa, żeby kontynuować w trybie, którym państwu pasował.
Dokładnie tak.
Gdyby było więcej możliwości wolnej dyskusji, gdyby można było jakieś argumenty przedstawiać. Ja weryfikowałem na przykład, zgłaszałem pani Pawłowskiej, że sposób wyliczenia wykorzystania sal, konkretnie chodzi o pracownię, nie pasuje do ogólnego systemu. Bo to są specyficzne sale, w których prowadzi się zajęcia dla 16 uczniów, a nie 32. I to powoduje obniżenie tego procentu. Ale mówię, proszę, apeluję, panie prezydencie, jeszcze raz troszkę pokory proszę w stosunku do obywateli. Jeszcze raz pochylmy się nad tym. Pan zdąży podjąć odpowiednią decyzję, bądź przepchać przez swoich koalicjantów, których ma pan de facto w większości, ale jeszcze raz zweryfikować tę decyzję, bo jak zlikwidujecie raz szkołę, czy zreorganizujecie, tak jak pan mówi, drugi raz takiej szkoły nie będzie pan miał. Zniszczy pan najlepszą szkołę w Bytomiu. Takie jest moje zdanie. Oczywiście pan ma prawo się nie zgadzać. Więc panowie radni, proszę we własnym imieniu, w imieniu pewnego środowiska. Jeszcze jedną rzecz chciałem podjąć. Czy prawdą jest, panie prezydencie, bo zostałem poinformowany przed wyjściem ze szkoły, że jako przewodniczący Rady Rodziców nie zostanę wpuszczony ponownie do szkoły? Tak, zostałem poinformowany przez dyrekcję szkoły, że takie dyrektywy zostały udzielone. Bo jest jedno zagrożenie, o którym państwo nie wiecie. Akcja protestacyjna młodzieży jako taka nie została odwołana. Ja bym optował za tym, żeby ją zawiesić, ale ktoś musi wykonać te ruchy. W związku z tym nie wiem, czy do końca jest prawny ruch, który, jeżeli oczywiście to jest prawda, że nie mamy jako Rada Rodziców wstępu do szkoły. Prosiłbym o odpowiedź na to pytanie. Dziękuję Państwu.